Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić przeprowadzkę mrówek. A więc zaczynamy. Jak widzicie, w niektórych probówkach woda już się skończyła. No to pora na przeprowadzkę tych mrówek. A przeprowadzać będziemy te kolonie. Czyli Camponotus cruentatus, Camponotus ligniperda i Formica cinerea. A więc pierwszą rzecz, jaką trzeba zrobić, to napełnić probówki wodą i je odpowiednio przygotować. I teraz pokażę Wam, jak taką probówkę przygotować. Bierzemy samą probówkę i najpierw trzeba nalać do niej wody. Można zrobić to w ten sposób, jednak to trochę długo trwa, więc można również zrobić tak. I jak widzicie, probówka jest już wypełniona. I teraz trzeba po prostu włożyć tam watę. Nie za mało, nie za dużo, tak żeby było porządnie. Następnie z waty robimy zamknięcie i probówka gotowa. Mam trzy takie areny. Niestety mniejszych nie ma, oprócz takich, ponieważ przeprowadzka by polegała na tym, że tutaj nasypię trochę piasku wszędzie, żeby na czymś dało się to położyć i po prostu poukładam probówki z mrówkami. Jedną jedna będzie odsłonięta, a ta, do której mają się wprowadzić, będzie zasłonięta. I możliwe, że to się uda. Jednak tutaj będzie mały problem, ponieważ jak widzicie, to jest arena i tutaj było kiedyś gniazdo gipsowe, więc trochę będzie problem, no bo będą tutaj wchodzić i się gubić, więc prawdopodobnie albo zakleję, albo poczekam, po prostu położę i zobaczymy, jak mrówki będą się gubić, no to wtedy zakleję. Otwieramy i po prostu trzeba wsypać. Tak jak najmniej, ponieważ te areny są tylko tymczasowe. Jedna już ma.
I jak już mamy nasypany piasek na arenach, to teraz trzeba będzie wszystkie kolonie, na przykład ta pójdzie tutaj, odłączyć po prostu probówkę, przełożyć ją tutaj i położyć od razu tamtą. Włożyłam na arenę pustą probówkę, ale jak widzicie, tak średnio się mieści, idealnie tutaj dotyka, więc tą probówkę będę musiała położyć tak obok tutaj, no bo inaczej mrówki by jej nie znalazły. No i teraz to już trzeba odłączyć. Tą najpierw trzeba zaciemnić i odłączyć to. Oj, jest problem, bo się probówka złamała trochę, ale myślę, że pójdą i nic się nie stanie. Jak widzicie, ułamałam szkło. Tu mamy ciąg dalszy, ale na szczęście nic tam już nie było. Myślę, że przez to mrówki szybciej wyjdą. Jednak to trzeba delikatnie... Nie, już nie będę, bo rozwalę całkowicie. I teraz one powinny od razu przejść do nowej. No niestety, chciałam po prostu to wyjąć, bo inaczej by się nie mieściła. I po prostu zrobiła się tragedia. Jak widzicie, poprawiłam to jeszcze trochę, żeby nie było tak wysoko. I tutaj zatkałam watą, żeby nie wychodziły. I jak na razie odstawię to na regał, a teraz zajmiemy się kolejną kolonią. Więc jak coś, to uważajcie na swoje probówki, żeby również nie stało Wam się to samo. Chociaż nie była to taka tragedia, chociaż mogło się stać gorzej, bo jakby pękła cała, to by była tragedia. Ale na szczęście pękła tylko w jednym miejscu. No to teraz pora przeprowadzić Formica cinerea. Tu trzeba trochę delikatnie, bo są bardzo rozbiegane mrówki. Ale również trzeba położyć probówkę na arenie. Tu już jest lepiej, bo jak widzicie, probówki się bardziej mieszczą. Będzie chyba tak. O, można zrobić w ten sposób. Tu od razu zatkać. I tu wyjmę już delikatniej, żeby się nie stała powtórka z tamtego. Jednak tu będzie trochę łatwiej wyjąć. Wiem, coś takiego. Tu już nie ma żadnej mrówki.
Jest łatwo wyjąć i po prostu kładziemy. To jeszcze odłożę, jakby tu jakaś mrówka była. Chętniejsze do przeprowadzki. Wychodzą. O, jeszcze tutaj trzeba zatkać. Trochę trzeba rzeczy poprzesuwać, no bo niestety się nie mieszczą. Jak wydaje mi się, że Camponotus mus przełożę tutaj i wtedy będzie miejsce. Tak, wiem, mało miejsca, nie za ładnie to wygląda, ale już powoli robię miejsce na innej półce, która też się stanie częścią regału hodowlanego, więc mam nadzieję, że to się uda i wtedy część mrówek zostanie przeniesiona. Ponieważ ta kolonia, czyli Camponotus nicobarensis, jak widzieliście już na wcześniejszych odcinkach, bardzo mocno się powiększyła i trzeba będzie dokupić im takie samo gniazdo i położyć je tutaj i również połączyć. I messorki również pójdą do przesunięcia, więc miejsce muszę już zacząć robić, ponieważ gdybym im nie dołączyła, no to byłoby źle. Więc niestety, ale trzeba to zrobić, ale na pewno zrobię z tego film. I teraz trzeba to przesunąć i ustawić tamtą arenę. Ustawione. I mam nadzieję, że tutaj również się zmieści. Albo zrobię inaczej, tą arenę ustawię tam, bo jest bardziej taka, inny kształt ma i się tam zmieści, a tutaj ustawię tą, którą za chwilę będę robić. I idealnie się zmieściło. I ostatnia arena dla Camponotus ligniperda. Tu również robimy tak samo. Probówka pójdzie tutaj, tylko bez waty. Albo lepiej w ten sposób. I następna probówka z mrówkami. I również trzeba zrobić zaciemnienie. I tutaj zrobię po prostu tak, że odetnę, ponieważ nie chcę, żeby znowu się probówka rozwaliła. Chociaż mogę spróbować tutaj odkleić.
I gotowe. I tak się właśnie robi przeprowadzki mrówek. To jest najłatwiejszy sposób. Jest również taki sposób, że można połączyć dwie probówki taśmą ze sobą. Jednak wtedy mamy problem, bo jak mrówki się nie przeprowadzą, no to nie ma jak ich nakarmić. A tak to zawsze można gdzieś tutaj trochę jedzenia im dać. Mrówki już wychodzą, więc jest porządnie. Tylko teraz trzeba czekać, aż się przeprowadzą. I to w zależności od kolonii może trwać kilka dni, czasami trwa nawet jeden dzień, a może trwać kilka miesięcy, jak w przypadku moich Camponotus mus. Korzystając z okazji, że nie patrzę, jedna mrówka postanowiła sobie znowu wyjść. Ale tak nie można. No i weszła. No to trzeba zamknąć. No i czekam na przeprowadzkę. Za kilka dni może Wam jeszcze pokażę, co się zmieniło. A teraz trzeba ustawić areny z mrówkami na miejsce. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tam u Formica cinerea w probówce siedzi jedna mrówka. No chyba widać tego nie będzie, ale tak jest. No to widzimy się za kilka dni i pokażę Wam, co się zmieniło. Jest kilka dni po przeprowadzce i teraz zobaczycie, co się przeniosło, a co nie. Więc Camponotus ligniperda w ogóle nawet nie wyszły. Jeszcze parę dni temu pamiętam, że wychodziła, dwie czy trzy robotnice wychodziły, ale teraz, jak widzicie, wszystkie są w probówce i do nowej probówki żadna nie chce wyjść, a woda się kończy. Camponotus cruentatus, jak widzicie, do probówki przeniosły się dwie robotnice. To i tak dużo lepiej niż u poprzednich, no ale niestety to jeszcze nie jest cała kolonia, a to jest ta probówka, która pękła. I najlepiej ze wszystkich poradziły sobie Formica cinerea. W probówce już nie ma żadnej mrówki. Jeszcze wczoraj było tutaj kilka, a teraz, jak widzicie, wszystkie są w tamtej probówce, więc teraz muszę wyjąć starą probówkę, żeby z powrotem tam nie weszły. No i będzie kolonia przeniesiona. I chyba z powrotem dołączę im tą mikroarenę.
Więc wyjmujemy. Tu nie ma nic. No i to też można wyjąć, to jest niepotrzebne. I gotowe. Już się trochę zestresowały, więc nie będę Wam pokazywać kolonii, bo zaczęły biegać po arenie. Więc tak to wygląda. A w probówce nie ma nic. Jeśli film Wam się podobał, dać łapkę w górę i subskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.